Dobry wieczór, kochani, witam Was bardzo, bardzo pięknie. Troszeczkę późno, ale tak, kochani, wyszło. No niestety czasami obowiązki, czy też tudzież jakieś niespodziewane okoliczności sprawiają, że nie można tutaj, że tak powiem, w normalnej opcji czegoś zrobić w ciągu dnia. Moi drodzy, horoskop tygodniowy, tak, czyli tak zwana tygodniówka, kochani. Z uwagi właśnie na to, że mamy dosyć późno, a ja już, krótko mówiąc, też już jestem, wiecie, trochę tutaj już wyłechtana, że tak powiem, z myśli, nie wiem, z takiej elokwencji, czy też tudzież takiego fajniejszego myślenia, moi drodzy. Dlatego podzieliłam dzisiaj tygodniówkę na trzy możliwości, które sobie sami tutaj samodzielnie, bez mojej tutaj dłubaniny i wtykania paluchów w to wszystko wybieracie. To, co Was bardziej, kochani, przyciąga, grupa 1, grupa 2, grupa 3, to będzie ta właściwa talia i ja Wam przeczytam <clears throat> dla poszczególnej grupy, niech to będzie 1, 2, 3, bo tutaj, że tak powiem, kolorystycznie te karty są takie dosyć, no powiedzmy, przybliżone, więc to, co Was bardziej przyciąga, ja przeczytam Wam, co też najbliższy tydzień może Wam przynieść, kochani, czyli tydzień od 31 maja do 6 czerwca. Daję dosłownie Wam chwilę i zaczynamy czytanie i zaczynamy oczywiście od grupy numer 1. <clears throat> Aha, i na koniec jeszcze dla każdego z Was wyciągnę poradę, żebyście mogli też zobaczyć, na co warto w tym tygodniu zwrócić uwagę, co warto po prostu zrobić. Ale to na koniec. Dobra, skarby, ja cofam dwójki i trójki w tym momencie, żeby mieć pole do rozłożenia kart innych. Natomiast, moi drodzy, ci z Was, którzy nie wybrali, no to sobie zróbcie pauzę i sobie to po prostu tutaj siedźcie nawet w nieskończoność i wybierajcie, tak? <clears throat> Dobra, jedziemy, słuchajcie, z jedyneczkami. Co ten najbliższy tydzień między 31 maja a 6 czerwca może przynieść? Losuję karty dopiero, bo tutaj jest cała talia. One są przetasowane, ale jeszcze nie wyciągnięte karty. Dobra, o kurczę, są dwie, kochani. Podkleiły się jedna z drugą. Dobra, to tak zostawimy jako, powiedzmy tutaj opcję numer 1. <clears throat> Przepraszam. Opcję numer 1, ale jako dwie. Oho. Żeby za różowo nie było. <laughs> Słuchajcie, no jakieś, powiedzmy, będą tutaj grubsze sprawy, to znaczy jakieś dylematy, jakieś płacze, jakaś sytuacja zamartwiania się z jakiegoś, kochani, powodu. Możecie tutaj nie spać nocami, możecie rozmyślać nocami. Tutaj, no akurat skupiłam się na tej karcie. Słuchajcie, po pierwsze to naprawdę mega super, ale gdzieś tam faktycznie w środku tygodnia mogą Was doskwierać jakieś takie myśli, żeby sobie popłakać, gdzieś tam się posmucić, poobawiać czegoś <clears throat> z jakichś pewnych względów czy przyczyn.
I kochani, o kurde, a tutaj sytuacja. No i kochani moi, kończymy tutaj kartą, powiedziałabym, jakiegoś oszustwa, jakiejś takiej sytuacji kombinowania, słuchajcie, gdzieś tutaj za waszymi plecami, albo też inaczej, zaczniecie się może tego obawiać, bo też taką tutaj jakby przesłankę mogłabym snuć czy nieść. Ale moi drodzy, to jest dopiero na koniec, na koniec, na koniec. Wiecie co, podokładamy sobie, bo przyznam szczerze, że tutaj faktycznie jest jakaś taka szemrana sprawa <laughs> troszkę w tym waszym rozkładzie, ale skupmy się od samego początku na tym, co tutaj nam karty pokazały. Kochani, mamy, słuchajcie, kartę mówiącą tak naprawdę o jakimś działaniu. Rycerz buławowy jak najbardziej może tutaj pokazywać jakiś impuls, jakieś działanie, jakąś w ogóle dużą energię, taką pchającą was do przodu. Kochani, 10 kielichów, a więc również karta mówiąca o pełni szczęścia, kochani. Tu jest karta sielanki. Zwróćcie uwagę, tutaj jest generalnie cudownie, wspaniale i och, ach, ech. I takie samo poczucie, moi drodzy, możecie faktycznie mieć gdzieś na początku teraz tygodnia, powiedzmy tak gdzieś do granicy środy, czwartku. Nazwałabym to trochę w ten sposób. To jest również karta rodziny, a więc czasu spędzonego, kochani, z rodziną, tak? Innymi słowy. Jeżeli tutaj karta pierwsza, czyli nasz rycerz buławowy, który bardzo często, kochani, pokazuje działanie jakiegoś mężczyzny, ale rycerz buławowy to jest bardziej ktoś, kto, jakby to powiedzieć, mógłby być waszym, co dla niektórych oczywiście osób, mógłby być kochankiem, mógł być osobą, z która bardzo do was lgnie, ale bardziej jego, że tak powiem, zamysły, w tym tygodniu przynajmniej, tak, będą jakby obrazowały taką ochotę zbliżenia się do was pod kątem namiętności. No to może taka sytuacja być, że być może z jakimś mężczyzną faktycznie co niektóre osoby się spotkają i przeżyją ogrom szczęścia, tak, podczas tego spotkania, moi drodzy. Ale gdzieś do was właśnie w środku tygodnia, kochani, może przyjść taka fala zamartwiania się z jakiegoś powodu. Może faktycznie będziecie czuły, te osoby, które to wybrały, oczywiście tą grupę numer 1, będziecie czuli czy czuły, że kurczę, że ktoś coś kombinuje za waszymi plecami, że ktoś nie do końca jest szczery wobec was, że być może jakieś tutaj takie niefajne klimaty, słuchajcie, wychodzą, że ktoś po prostu w pewien sposób no wali wam kit w oczy <clears throat> i możecie się tego, kochani, bardzo obawiać, tak? Może was to smucić. Możecie też w ogóle, kochani, jeżeli wobec was wyszła taka historia, że ktoś niefajnie i nieczysto zagrał, to być może przyjdą do was pewnego rodzaju myśli albo wspomnienia, że mogliście mieć piękny czas i ten piękny czas tutaj jest, ale z uwagi na to, że być może nie do końca otwarcie, oficjalnie możecie z kimś to szczęście dzielić, bo to jest ukrywanie się, to w pewien sposób wy możecie sobie gdzieś tam o tym poprzypominać <clears throat> w tym tygodniu i lekko popłakać z tego powodu, Że nie możecie oficjalnie czegoś zrobić, tylko musicie robić w ukryciu. To jest oczywiście taka lekko optymistyczna wersja <laughs> czytania kart, tak, kochani, bo tak jak powiedziałam, może też tak być, że w jakiś pewien sposób będziecie płakać, może wam być smutno, bo będziecie czuły albo czuli się w pewien sposób być może oszukiwani. Ale żebyśmy zobaczyli, czy na pewno, to kochani, dołożymy sobie karciochy, bo powiem szczerze, że te końcówka tego tygodnia, środek tego tygodnia, taki trochę wiecie. Co nam chce pokazać 9 mieczy. <clears throat> No kochani, żeby było jeszcze ciekawiej, chcę nam pokazać rycerza kielichowego. <laughs> Słuchajcie, co niektórzy mogą mieć dwie osoby jak najbardziej, ale to też, kochani, jeżeli to nie tyczy się jakiejś konkretnej osoby, no to tyczy się kogoś, kto nam przychodzi i te uczucia wyznaje, moi drodzy. Z uwagi na to, że wy płaczecie, przejmujecie się tutaj czymś, to być może tych uczuć po prostu fizycznie nie otrzymujecie. Być może liczycie na to, że tak się stanie, a tutaj, no sorry, batory, ale może też być wersja odwrotna. Ja też zawsze mówię te dwie, bo czasami naprawdę może się to obrócić w drugą stronę. Mianowicie ktoś będzie chciał ukoić wasze łzy. Ktoś przyjdzie i da wam te emocje, da wam to uczucie, pokaże, że jesteście dla tej osoby bardzo ważni, kochani. Przyjdzie do was z tymi uczuciami jak na dłoni, po to, żebyście wy się już nie bali, po to, żeby otrzeć wam te łzy. Więc moi drodzy, albo tak, albo tak. No ale co te 7 mieczy? Skarby, 3 miecze. A to już jest karta zranionego serducha. Słuchajcie, tak jakby wiecie co, ja bardziej to widzę, jakbyście po prostu w pewien sposób, co niektórzy z was faktycznie bardzo dostali po tyłku, jakiś taki cios w serce, słuchajcie, bo ktoś was oszukał. Ktoś w pewien sposób, no nie wiem jak to powiedzieć, no działa nieczysto, zdradza was, w pewien sposób, no zdradza, nie mówię tutaj oczywiście z jakąś inną laską, tylko po prostu chodzi mi głównie o to, że nie jest wobec was fair, nie jest wobec was po prostu szczery, w jakiś pewien sposób może coś kombinować, w pewien sposób wy możecie mieć poczucie, że nie możecie temu komuś zaufać, że rani was ta osoba swoim postępowaniem. No tak to troszeczkę tutaj, słuchajcie, w tym rozkładziku wyszło. Jeszcze dołożymy sobie do trójki mieczy. Śmierć. Kochani, tutaj się coś może też definitywnie zakończyć. Po prostu zwyczajnie. Słuchajcie, może też taka sytuacja być, że wy stwierdzicie koniec, koniec, definitywny koniec.
Takiego życia siódemce mieczy, czyli takiego kombinowania. Słuchajcie, wy już macie tego dosyć, życia w zakłamaniu być może, co niektórzy z was. Wy chcecie oficjalnie wiedzieć, z czym co się je. Może będziecie chcieli, żeby ktoś wreszcie powiedział, czego ty ode mnie chcesz. Zadecyduj o czymś. I może to wy, moi drodzy, w pewien sposób postanowicie definitywnie zakończyć jakieś nieszczerości, jakąś kombinację alpejską, tak? Może taka sytuacja, kochani, być. Ale moi drodzy, no tutaj faktycznie widać, ta końcówka tego tygodnia może być lekko, powiedziałabym, z taką nutką dramatu. Zobaczymy, co, no zobaczycie sami oczywiście, jak to się potoczy. Ja tutaj jeszcze póki co dla Was wyciągnę kartę rady, bo może ta rada Wam tutaj coś da na ten tydzień. Poprosimy o kartę rady do tego rozkładu dla osób tutaj, które w tym rozkładzie się odnajdą na najbliższy tydzień. Medytacja, która brzmi: zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. No więc cóż, moi kochani, być może faktycznie co dla niektórych będzie to jakąś wskazówką, żeby w pewien sposób posłuchać tak naprawdę głosu własnej intuicji, posłuchać tego, co tak naprawdę Wam jest potrzebne do szczęścia, pomedytować, kochani, odpocząć, wyciszyć się w pewien sposób, tak? No na pewno nie doprowadzać się w stan dziewięciu mieczy, w której po prostu wy tutaj nie śpicie po nocach, płaczecie, myśli, które do waszej głowy przychodzą, napawają was lękiem, obawami. W jakiś pewien sposób być może jest to jakaś lęk przed tym, że ktoś was oszukuje, okłamuje i moi drodzy, i być może właśnie wy przez to będziecie chcieli to wszystko właśnie definitywnie pozakańczać, bo wam już, wy tak nie chcecie po prostu żyć, innymi słowy. I ten tydzień jakby dla was poradą jest, żebyście postarali się, kochani, pomedytować, odpocząć, wyluzować się, wyciszyć się, posłuchać tak naprawdę tego, co wam jest potrzebne do szczęścia, tak? Nie przejmować się wiecznie jakimiś problemami, kochani. Zadbać o siebie troszkę w tym tygodniu. Jeżeli jesteście gdzieś tam z jakimiś osobami, jesteście takimi osobami, które mają nadszarpnięte emocje, bo załóżmy coś tutaj faktycznie być może w relacjach nie do końca jest szczere i prawdziwe, wy się tym strasznie przejmujecie, to tym bardziej zadbajcie o siebie tutaj, no w tym tygodniu przynajmniej. Mamy długi weekend, kochani, możecie z tego skorzystać, gdzieś pospacerować, odpocząć, poleżeć, słuchajcie, no zrobić cokolwiek, ale dla siebie, tak? I to jest taka rada na to wszystko, tak? Żeby po prostu nie tkwić w płaczu, a raczej w takim spokoju, wyluzowaniu zrobić, kochani, coś dla siebie. Dobra, to grupa numer 1 nam wyjeżdża, zajmujemy się grupą numer 2.
No dobrze, kochani, no to teraz wchodzimy w dwójeczki. Mam nadzieję, że słuchajcie, będzie nieco bardziej optymistycznie w waszym przypadku, a nie tak jak z grupą numer 1, że tutaj ta końcówka tygodnia może być różnoraka. I zobaczmy w takim układzie, co u was od 31 maja do 6 czerwca. No, wy zaczynacie przynajmniej lepiej. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. <clears throat> Jeszcze lepiej. No i moi drodzy, końcowa karta Księżyc, ale niekoniecznie ona może być tutaj w takim złym wydźwięku. Moi drodzy, jak ten tydzień dla Was się potoczy? No grupa numer 2 zdecydowanie 100 razy lepiej, dlatego że, kochani, widać początkiem tygodnia, środkiem tego tygodnia, moi drodzy, pojawiająca się gdzieś w Waszej głowie, duszy, sercu, życiu ogólnie szansa na nowy początek, na rozkwit uczuć, moi drodzy. Bo te uczucia, ja mam takie wrażenie, jakby po prostu w Was były, albo być może nawet macie kogoś, kogo w pewien sposób kochacie, z kim jesteście, kto tutaj w jakiś sposób jest z Wami blisko, z kim jesteście już w jakiejś relacji, związku. I przyszedł taki czas, kochani, na rozkwit tych uczuć. Te dwie rzeczy, słuchajcie, as kielichowy i as buławowy, gdzie tutaj ta namiętność, ta potrzeba zbliżenia się z tą osobą, w ogóle jakaś taka emanacja, słuchajcie, seksualna bardzo mocna, również płynąca z tych kart. Gdzieś taka potrzeba bliskości z tym drugim człowiekiem może tutaj mieć przeogromne znaczenie. Moi drodzy, co niektórzy, i to też teraz przyszło mi do głowy, że ten księżyc może po prostu pokazywać, że to będzie zrobione, ta bliskość, te spotkania ewentualne, rozwój, namiętność, która może w was tutaj aż drzemać, aż chcieć wybuchnąć wręcz, będzie pod osłoną nocy, będzie gdzieś w tajemnicy, tak? Mam tutaj na myśli, jest to takie być może co dla niektórych ukrywane, może co niektórzy z was w pewien sposób są w takich relacjach, gdzie to jeszcze nie jest jawne i oficjalne, tak? Ale gdzieś możecie poczuć w tym tygodniu taką jakby formę, która może wam pokazywać, że tworzy wam się gdzieś szansa na naprawdę cudowną relację, cudowny związek, piękny, bo i pod kątem emocjonalno-uczuciowym, jak i pod kątem namiętności, moi drodzy. I być może co niektórzy z was wręcz poczują tęsknotę za tym, żeby to rozwijać, tak? Być może w was się to dopiero w tym tygodniu obudzi, kochani, i poczujecie tą tęsknotę. Czemu ja tego nie robię? Kurczę, czemu ja stoję w miejscu? Czemu ja z tego nie korzystam? Te szanse się, kurczę, przede mną otwierają, a ja nie korzystam z tego. Why? Tak?
Może taka sytuacja, kochani, być. Może też tak być, że w tym tygodniu doznacie i emocjonalności, i namiętności, i na koniec tygodnia przyjdzie Wam zwyczajnie się rozdzielić, bo zwróćcie uwagę na te wilki. Jeden jest tu, drugi jest po drugiej stronie tej rzeki tam czy czegoś. One wyją do księżyca i tęsknią za sobą. Być może jakaś tęsknota, kiedy tutaj się pospotykacie, coś tam razem porobicie, potem trzeba będzie się rozdzielić i będziecie czuć po prostu taki dyskomfort, taką troszeczkę tęsknotę za partnerem. To też co dla niektórych. Może też tak być, że na koniec tygodnia jakieś niejasności, kochani, jakieś lęki, obawy, strachy, słuchajcie, jakieś ukrywane klimaty mogą się pojawić. Zaraz zobaczymy. Podokładamy sobie do tego księżyca przede wszystkim. Raczej potrzeba bliskości z tą osobą, kochani, bo 5 monet to jest karta braku. Brakuje mi czego? Być może kogoś. Brakuje mi seksu, brakuje mi uczucia, tęsknię za tym, chcę to mieć, mam poczucie braku. Brakuje mi ciebie. Więc możecie odczuwać, kochani, jakiś brak, jakąś taką sytuację, w której po prostu fizycznie, faktycznie możecie tęsknić, <laughs> moi drodzy. Tutaj pojawia się nam królowa buławowa, za jakimś czynem, za jakimś działaniem, być może za kobietą tutaj, jeżeli słuchają, to w tym momencie mężczyźni, która jest dla was mega atrakcyjna, mega cudowna, wspaniała, piękna, pociągająca. Czy też w drugą stronę, kochani, bo oczywiście to też może tak być, że to kobiety będą tęsknić, ale to też może tak być, że w drugą stronę, tak, czyli mężczyźni, bo tutaj sobie to poodwracajcie, bo to naprawdę nie o to chodzi, że to jest karta królowej, to musi być królowa oczywiście. Więc wy, kochani, jako tutaj grupa numer 2 macie naprawdę mega fajny czas, powiedziałabym, w tym tygodniu. Ale zobaczmy sobie, jaką poradę tutaj dla Was niosą karty, właśnie takie wskazówki, rady, co w tym tygodniu należałoby zrobić. Natura. A natura, kochani, nam mówi, odpręż się na łonie natury. Pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. Czyli, moi drodzy, jeżeli tylko pogoda będzie mega fajna w tym tygodniu, a mamy długi, wiecie, tak jak wiemy, tutaj w Polsce mamy długi czas, znaczy długi weekend. Moi drodzy, to może warto by było po prostu powdychać trochę świeżego powietrza, odprężyć się, spędzić trochę czasu właśnie na tym łonie natury, kochani, gdzieś tam w pewien sposób dotlenić się, gdzieś tam, no nie wiem, słuchajcie, pokontemplować, poodpoczywać troszkę, tak? Innymi słowy, nabrać sił do dalszej pracy w następnym tygodniu. Więc moi drodzy, wy macie po prostu kontakt mieć w tym tygodniu również, moi drodzy, z naturą. Tak to, kochani, wygląda. Wasz tydzień bardzo piękny. Zaraz zabieramy się za grupę numer 3. No i skarby grupa numer 3. Zobaczmy, co u Was pomiędzy 31 maja a 6 czerwca. <clears throat> <clears throat> Moi drodzy, jakiś generalnie końcówka i środek, że może inaczej, środek, jak i końcówka weekendu, czy tygodnia, przepraszam bardzo, <clears throat> taka zastojowa, moi drodzy. <clears throat> Tutaj w ogóle notabene, słuchajcie, w ogóle na tej karcie to jest jakaś laska, która, słuchajcie, przyszła jakiś, kurde, odkopała, kurde, pół, słuchajcie, jakiegoś grobu, coś tam wydłubała, coś tam zrobiła, nie mam bladego pojęcia, kochani. Ale generalnie Cztery Miecze to jest taka karta odpoczynku, to jest taka karta, w której nic się kompletnie nie dzieje, jest zastój, jest potrzeba po prostu relaksu, odpoczynku i być może co niektórzy z Was zwyczajnie ten odpoczynek będą sobie po prostu aplikować. Moi drodzy, środek tygodnia zaczyna się zastój, zaczyna się taka sytuacja, w której po prostu nie dzieje się kompletnie nic. Te dwie karty w ogóle to jest karta stop. Więc może co niektórzy z Was po prostu zwyczajnie będą chcieli taki stop sobie zaoferować, tak, zagwarantować. Po prostu nie robię nic, pieprzę to, kładę się na leżak, czy też tudzież, nie wiem, na tapczan, nie wiem, cokolwiek, tak, jeżeli załóżmy jesteście osobami takimi bardziej biernymi, nie chodzącymi tu czy tam i będziecie chciały po prostu zwyczajnie odpocząć. Początek tygodnia, kochani, jeszcze dosyć, powiedziałabym, taki kreatywny, dosyć impulsywny, dosyć taki energetyczny. Może obrazować również w jakiegoś mężczyznę. I tutaj zwracam się do kobiet, które to oglądają, że być może po prostu gdzieś tam ta taka, powiedzmy, jakieś spotkania z jakimś konkretnym facetem mogą gdzieś tam na początku tygodnia być uskutecznione, moi drodzy, ale takie naprawdę, z którym was łączy taka jakaś dawka erotyzmu, kochani, bo tak to po prostu wygląda troszkę. To znaczy król buławowy taki jest, tak? On działa, on po prostu ma ochotę na nas, my mamy na niego. No i innymi słowy, tak to po prostu może się przedstawiać. <laughs> Więc gdzieś tutaj na początku tygodnia, jeżeli nawet nie z jakąś osobą, kochani, to może to być taka sytuacja, że macie jeszcze impuls do działania, jeszcze te wszystkie cele realizujecie, ale w środku tygodnia i końcówka tygodnia całkowita, nie mogę powiedzieć brzydko, całkowity odpoczynek od pracy. <laughs> Innymi słowy, środek tygodnia, kochani, może Wam również pokazać taką sytuację, że możecie nagle zobaczyć coś zupełnie inaczej niż patrzyłyście na coś dotychczas, moi drodzy. I to też bardzo mocno tutaj chcę podkreślić, że po prostu co niektórzy z Was mogą dojść do wniosku, kurde, ale ja głupia byłam, kurde, jak ja głupi byłem, że ja tego nie widziałam albo nie widziałem, albo widziałam nie tak, jak powinnam, tak? Więc być może po prostu pójdziecie po tak zwany rozum do głowy <laughs> i zobaczycie coś zupełnie inaczej niż patrzycie na to w obecnej sytuacji. No i odpoczynek, odpoczynek i jeszcze raz odpoczynek. Zobaczymy, kochani, dla Was kartę rady. Co Wy macie zrobić w tym tygodniu?
No to patrzmy. Co wy? Kochani, cierpliwość. No i może tą cierpliwość trzeba będzie ćwiczyć, bo być może wy liczycie na jakiś ruch w interesie, a tutaj zastój. No to teraz poćwiczmy tą cierpliwość. Może liczcie na to, że ktoś jakiś ruch tutaj wykona, a ten ktoś, no sorry stara, ale no niestety nie. I karta cierpliwości, która mówi, no bądź cierpliwa, tak? Chwila, moment, nie rozerwę się. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. Więc moi drodzy, całkiem możliwe, że jeżeli wy liczycie na to, że coś się będzie działo, być może z kimś, no to wówczas to się na pewno nie zadzieje, kochani. <laughs> Tutaj nie ma w ogóle takiego, słuchajcie, takiej sytuacji, żeby gdzieś tam pod koniec tego tygodnia po prostu działo się coś wow, tak? No nie zadzieje się. A wy musicie poćwiczyć tą cierpliwość i, że tak powiem, nie poganiać, nie przyspieszać, w pewien sposób no nie naciskać też niektórych tematów, tylko po prostu cierpliwie poczekać na rozwój wydarzeń. Zwyczajnie. To jest taka karta rady. Oczywiście możecie zrobić po swojemu, tak? Możecie naciskać, możecie, że tak powiem, bata chwycić i tam wszystkich słuchajcie, no tam pogonić z jakimiś pewnymi sprawami, żeby to się zadziało teraz już i natychmiast. Ale jeżeli nie potraficie, no to oczywiście walczcie, ale jeżeli możecie, to poczekajcie. Taki jest przekaz, kochani, dla Was wszystkich. Dajcie mi znać potem, oczywiście niekoniecznie dzisiaj, jak ten tydzień się dla Was potoczy. Buziaki.